Witajcie Los Santos, z wami po raz pierwszy Tomaso Marchetti. Tego wieczoru o godzinie 19:30 rozpoczął się zlot samochodowy organizowany przez firmy Auto Exotic oraz Los Santos Night Racing. Całe wydarzenie jest chronione oczywiście przez naszych stróży prawa, wyszkolonych funkcjonariuszy San Andreas Law Enforcement, konkretnie przez jednostkę United States Marshal Services oraz medyków z Emergency Medical Services. A więcej o tym zlocie dowiecie się od właściciela Los Santos Night Racing, Tona.
Witam, witam. Z tej strony Felix Johnston, właściciel firmy RSNR. No, dzisiejszego wieczoru odbył się zlot motoryzacyjny, na którym przywitaliśmy wszystkich miłośników motoryzacji. Nieważne, czy to jest motoryzacja japońska, francuska, włoska, dla każdego znalazło się miejsce, każdy świetnie się bawił. Na zlocie także o godzinie 20:20 odbyło się losowanie zakończające naszą miesięczną loterię, gdzie nagrody nie były z najniższej półki. Dużo miejsc, które mogły wygrać i mam nadzieję, że każdy, który wziął udział w tym wydarzeniu, świetnie się również bawił.
Dzięki, Felix. A teraz pokażemy naszym widzom, jak z grubsza wygląda cały zlot, więc zapraszam Was do przejścia się po zlocie. Może mnie być bardzo słabo słychać przez otaczające nas strzały z wydechów, palenie gumy oraz również może być ledwo widać przez dym spod opon, który leci z auta, który leci z aut za mną. Jednakowoż to właśnie ukazuje, jak wielka jest społeczność motoryzacyjna w naszym mieście. Aż brak mi słów, co ja mogę tutaj więcej dodać. Widać, że chyba kierowcy się do czegoś przygotowują. Nie wiemy jeszcze do czego, być może niedługo to zobaczymy. Ale na ten moment oczekujemy na dalszy rozwój wydarzeń. Jak widzicie, za mną zebrało się nawet nie jeden, nie dwóch, nie trzech, a nawet około 6 kierowców, którzy można powiedzieć, że w tym momencie integrują się ze sobą poprzez właśnie palenie gumy, a widać tutaj masę również egzotycznych samochodów, nie tylko, że tak powiem, z pochodzenia ze Stanów, czy na przykład Bentleya, a tam widać niebieskiego, pięknego Mercedesa, który zaraz również pokaże swoją moc niemieckich inżynierów.